Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Simsy i nasza Maja z Wierzbowej Zatoczki. Moi drodzy, zaczynamy ostatni w tym roku odcinek Mai z Wierzbowej Zatoczki, dlatego że już jutro jest Sylwester, a pojutrze mamy nowy rok. Także wow, czas strasznie szybko leci i szczerze mówiąc pamiętam, jak zaczynałam Game Mas, jakby to było wczoraj, a tutaj już koniec Game Masu, za chwilę koniec roku, nowy rok, nowe wyzwania, nowe przygody i tak dalej, i tak dalej. A nasi Simowie postanowili wyjechać do Granitowych Kaskad. Pomyślałam, że fajnie byłoby właśnie wyjechać na simowego Sylwestra, żeby nie siedzieć ciągle w domu. W domu mieliśmy święta, a na Sylwestra stwierdziłam, że wyjeżdżamy. I jesteśmy sobie właśnie w Granitowych Kaskadach, ledwo co przyjechaliśmy. Maja sobie siedzi na swoim ulubionym krzesełku na werandzie. Mówię ulubionym, dlatego że jeśli oglądacie serię dłużej, to na pewno pamiętacie wyjazd poprzedni do Granitowych Kaskad i też właśnie Maja siedziała na tym krzesełku, no ale wtedy to były zupełnie inne okoliczności. No i siedzi sobie na krzesełku i patrzy, jak tutaj grają sobie w szachy. Właściwie nie w szachy, tylko w karty. Tak, Henio, Magda i Maria. Maria tutaj coś chyba nie tak w tych kartach. No i mamy też zimę w Granitowych Kaskadach, taką już tutaj gdzieniegdzie coś copnieje, ale mamy świąteczny, właściwie nie świąteczny, świąteczny, gingerowa, święta się już skończyły, a ja ciągle w świętach siedzę. Zimowy miałam powiedzieć klimat i jesteśmy w tym domku, w którym byliśmy poprzednio też, w tym malutkim. Niestety nie kupiłam łóżek, zapomniałam i właśnie Maja zaraz musi skoczyć do budki i kupić wszystko. W ogóle włącz wszystkie światła, żeby tutaj było troszeczkę jaśniej. Tu widzę, że chyba kolor się zmienił tych żaluzji, no ale co zrobić? No i tu mamy właśnie jakieś tam rzeczy do roboty i będziemy sobie tutaj spędzać czas. Oni sobie grają w karty, a my idziemy do budki kupić rzeczy nam potrzebne. O, właśnie tutaj. Kup zapasy. Chodź, Maja. Chodź, Maja, bo musisz tutaj kupić potrzebne rzeczy. Tak, super. Jeśli chodzi o moje plany na Sylwestra, u mnie Sylwester, szczerze mówiąc, wygląda bardzo podobnie do świąt. Też spotykam się z rodziną, najczęściej też jemy, pijemy, leci sobie muzyka jakaś w tle. I tyle. Ja nie biorę udziału w żadnych sylwestrowych imprezach, balach, ani nic z tych rzeczy. Czasami przyjeżdżają znajomi, no i wtedy jest troszeczkę inna atmosfera, ale ogółem ja, jeśli chodzi o Sylwestra, to każdego roku spędzam go podobnie do świąt i nie żałuję. Ogółem wiecie, że lubię koncerty i tak dalej, ale Sylwester akurat nie. Siedzę sobie z rodzinką, czekamy na północ, witamy nowy rok, no i później już wracam do domu.
Z mężem. No i tyle tak naprawdę. I potem nowy rok. Na spokojnie. Ja na spokojnie, ale wy oczywiście napiszcie też, jak wy spędzacie Sylwestra. Tutaj mamy dwuosobowe łóżko. Gitary nie ma, nie wiem, czy mamy gitarę, nie kupię, bo nie sprawdziłam. A nie chcę kupować podwójnie. <laughs> Tutaj jeszcze z osady. Łóżko polowe, właśnie. Dwa łóżka polowe potrzebujemy. Weźmiemy sobie może niebieskie i... A niech będą dwa niebieskie, tak. Bo my tutaj przyszliśmy tak naprawdę po łóżko, bo zapomniałam kupić. Lodówkę tam mamy, gitarę chyba też mamy, stół do gier jest. No dobra, to łóżka dwa, prosimy.
Grenea.
Maja, masz gitarę? Masz gitarę. No właśnie, i mamy też fajerwerki, zimne ognie, także będzie fajnie.
Kalingo.
Dobra, kogo my tutaj mamy? Martę. Poznaj Martę. A mi się wydaje, że ty Martę już znałaś.
Tiru.
Nie wiem, mogę się mylić.
Ah, Sol Sol.
Tak, Artur, <laughs> strażnik. Pamiętamy go oczywiście. No i co? Ogółem może tutaj
Lumbik Jarl.
zwiedzaj lasy.
Yeah.
Magda, może ty sobie pozwiedzaj lasy z Heniem.
Zirkuni Gorsa.
No. A Maria tutaj niech się rozgości. Chodź tutaj sobie weź, skorzystaj i weź sobie kąpiel z dodatkami, z lawendową pianką. A co? A Maja? Maja tutaj sobie rozmawia, no buja i... No buja? No buja i Dorota, okej, kto jest no buja? Ty, nie swój. Tak?
Bomzoid Dimpish.
Nie ma go tu.
Swibbit.
Dobra, nieważne. Magda, jesteś z dziadkiem? Tak, dziadek cię prowadzi. Magda jest pierwszy raz w ogóle w granitowych kaskadach, moi drodzy. Gdzie jesteś? Tu jesteś, mały brzdącu. No! Uśmiechnięta jak zawsze. Uśmiechnięta jak zawsze. Muszę ci zrobić jakiegoś fajnego screena. Tak, a Henio tam sobie po prostu biegnie prosto przed siebie. W ogóle uwielbiam granitowe kaskady. Jest tutaj ślicznie. Okej. No i co? Maja, dla ciebie chwilowo nie mam zajęcia. Jak ty się w ogóle czujesz? Aha, dobra. Nie, bo tutaj mi przenosi. Nie, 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 nie. Inaczej miałam to kliknąć. Idź na wycieczkę. Henio, ty też idź na wycieczkę. Albo inaczej jeszcze. Dodaj do grupy. Możecie iść na wycieczkę razem? Chyba nie. Ale to i tak bądźcie w grupie, żeby Magda była bezpieczna. Tak, tak to ma być. Tak miałam kliknąć. No idźcie sobie na wycieczkę. Maria, jak się czujesz w wannie? Z lawendową pianką kąpiel. Maja, wróć sobie do domu. Pooglądaj sobie telewizję. I później wyślesz SMS-ki do Michała.
I do Emilki oczywiście. Tak. Maria tutaj już się zrelaksowałaś tak szybko. Dobra, to wypadałoby podać jakieś fajne przekąski. Upiecz coś na szybko. Jak? Aha. Jak to brak dostępnej kuchenki? Gdzie jest kuchenka? O-o. Tu nie ma kuchenki. No to musimy grillować tylko. Dobra, no nie jest to aż takie złe w sumie. Fajnie, ja lubię takie polowe warunki. Dobra, to nic nie upieczesz, tylko w takim razie zmień sobie strój na ten. Chodź i
Oh.
też idź sobie na wycieczkę. Idź sobie też na wycieczkę, Maria, pozwiedzasz sobie tam z Heniem. I z Magdą. Zaręcz się, tak, na pewno zaręcz się z Henrykiem. Już dawno po czasie. No i Maja wróciła. Maja tutaj sobie właśnie ogląda telewizję i super, i wysyła SMS-y. No ja nie zauważyłam, że tu nie ma kuchenki faktycznie.
Hmm.
Ale dobra, no my i tak będziemy potem spędzać imprezę na dworze. Z kim ty rozmawiasz? <laughs> Pożegnaj Artura. Okej, dobra. Henio, ty jesteś tu. O, to skoro już jesteś tutaj, to zostań i idź sobie na ryby. Dokładnie sobie wodę. Idź na ryby. A ty też możesz iść na ryby. Chodź na ryby z dziadkiem. Będziesz łowiła ryby. Jesteś tutaj w pobliżu. Dobra. Pchli targ się rozpoczął. Nie, nas to nie interesuje. Chodź na ryby z dziadkiem. W górach, w lesie. Super sprawa. No i Maria się tutaj relaksuje. Cudowny, inspirujący widok. Świetnie. A Maja tam ogląda. Co ty oglądasz w ogóle? Komedię. <laughs> O, proszę bardzo. Dziadek się nauczył łowić ryby. No. O, złowił jakąś skrzynię ze skarbem. Z truskawką. <laughs> A, spoko. Maja, a właśnie, ja kupiłam też Magdzie, zapomniałam wam powiedzieć, bo jestem lama, zapomniałam powiedzieć, że kupiłam jej tablet, slablet. Tak, kupiłam jej, żeby sobie miała przy sobie, bo dlaczego nie? Wiesz co? Zrób sobie fotkę z ręki, tak. A Maja, ty tutaj podejdź i też sobie zrobisz. A co? Żebyśmy mieli fajne pamiątki, bo wiecie, że ja uwielbiam pamiątki. <laughs> W Simsach też. Najpierw sobie zrób, a potem będziesz łowić dalej ryby. Okej, super. Tak, żeby było widać może o na rybach z dziadkiem. No tak jakoś mało widać ten śnieg. No to może tutaj widać trochę wędkę. O.
Na rybach z dziadkiem. Pozdrawiam. Super. No i wędkuj sobie dalej. Gdzie jesteś? Aha, tu się zgubiłam. <laughs> Idź na ryby. Tak, komary was gryzą na pewno. No i Maja. Proszę. O, super. No. Nie no, Maja nie może być pokrzywdzona, więc też niech idzie sobie na wycieczkę. Zobaczymy, gdzie jest Maria. Maria już wróciła z wycieczki. Dobrze. To mogłabyś, no już tutaj kąpiel miałaś, wszystko miałaś, to poćwicz sobie podkowy, żebyś tam później Henryka ograła. <laughs> Niech ona też sobie troszeczkę odpocznie, się zrelaksuje, nie będzie ciągle... Chociaż w sumie, może właśnie, żebyś odpoczęła i zrelaksowała, to coś sobie przeczyta. Tak rzadko ma czas, żeby sobie przeczytać książki, kiedy są w domu. A takie wyjazdy właśnie po to są, żeby się zrelaksować i odpocząć. Trochę tutaj mi kominka brakuje, no ale wybrałam ten domek, bo on mi się najbardziej podoba. Magda złowiła truskawkę. Super. On mi się najbardziej podoba, ten dom. Naprawdę, bo jest taki właśnie leśny, górski. No gdyby tutaj był kominek, to byłoby lepiej, ale nie ma, to jesteśmy tutaj i sobie poradzimy. Tu się wstawi łóżka i będzie fajnie. Będzie właśnie tak, jak powinno być na takich biwakach. A ty sobie spacerujesz, tak? Drugi poziom umiejętności umysłowych, super. O, zobaczcie, Magda złowiła płotkę! To jest twoja pierwsza rybka chyba. Pokaż. Nie, druga. Perca była pierwsza. O, malutkie ryby, ale za to jakie fajne. No super. A kto tutaj jest? Monika Kurek. Ty ją znasz? Mhm. No dobra.
Jabadurfa.
Nie ma panu zimno w tych krótkich gadkach. Ładnie ryby biorą, Maja sobie spaceruje. O, tam ktoś rozpalił ognisko. Chodź się ogrzać. Relaksuj się. Jak to wymaga trzeciego poziomu umiejętności gry na gitarze? Od kiedy? No to musisz poćwiczyć. Musisz poćwiczyć, Maja, niestety, bo jest to mi potrzebne. Ja nie wiedziałam, że tak to działa. Brzdąkaj dla zabawy. Zostaw w takim razie.
In Kubu. Kuya.
Oh.
Lakamba Kinchayo.
Brzdąkaj, brzdąkaj, bo to jest potrzebne. Który ty masz poziom?
Shabni and Bois. Huh?
Drugi, no to jeszcze jeden ci został. Dobra, Maja, no to ty się ucz.
Ulak.
A oni tam wiedzą, co mają robić, więc ja im nie przeszkadzam i za chwilę do was wrócę. O, okej, Maja osiągnęła trzeci poziom umiejętności gry na gitarze, no i pójdzie się tutaj ogarnąć, sobie skorzystać. Henio i Magda, Henio też by musiał, ale pograj sobie z Magdą właśnie w podkowy.
A Maria zacznie tutaj już coś może szykować do jedzenia. Grilluj. Niech będą hamburgery. Miam, miam, miam. Hamburgery, miam, miam, miam. No sobie tutaj cały czas czytała książki. Ale teraz już muszę zacząć coś grillować. Fajnie będzie. Naprawdę będzie fajnie. Maja, ty wrócisz zaraz, nie? Już jesteś gdzieś blisko. No, okej, ona sobie tutaj zaraz pójdzie do łazienki. A wy pogracie w podkowy. Magda pierwszy raz będzie grała w podkowy, moi drodzy.
Suna.
Super.
Ha.
No, a tutaj będą hamburgery. Trzeba przygotować właśnie coś do jedzenia. Maja, ty w ogóle masz chyba barek przy sobie. Tak mi się wydaje. Bo ja ci go nie wyjmowałam. Tak, masz. O, jak super. Dobra, to będziemy też mieli drinki. To Henio się potem tym zajmie, jak chwilę pogra z Magdą. Pójdzie do łazienki. No i zajmie się tutaj też właśnie przygotowaniem drinków. Maja, dołącz do gry. No i zwolnimy Henryka, niech sobie odpocznie chwilkę. Maja się teraz zajmie Magdą. No, Henio, zostaw. Chodź skorzystać. Tak, a jak skorzystasz, to sobie zjemy może. Oni sobie zjedzą najpierw, a później Magda z Mają. Tak by było chyba dobrze. Maria tutaj niesie pyszne hamburgery. Ja tą książkę przełożę, żeby nam nie przeszkadzała. To sobie zjedzcie. Weź sobie porcję. Maria, ty też weź sobie porcję, bo jesteś głodna, jak widzę. Myśli do domu. Nie, nie, nie. Entuzjazmuj się solówkami gitarowymi. O. Co ty byś tutaj w ogóle chciała? Porozmawiać z Magdą? No właśnie. Graj w lamę. Chyba jej się spodobało ostatnio. Jecie sobie? Rozmawiaj o gotowaniu. Maria sobie później skorzysta. Jak sobie zjedzą. Hamburgery damy tutaj na bok. No nie wzięłam też żadnej muzyki. Ale właśnie miałam w planach, żeby ta gitara była, więc gitara, myślę, jest dobrym pomysłem. Też ognisko będzie takie fajne. Fajny Sylwester, taki trochę nienowoczesny, ale fajny. No i Henio, zajmuj się barem. Tak. Magda, zostaw i tak, weź sobie porcję. I ty też weź sobie porcję, bo one są głodne, więc my tutaj już mamy zwolniony stolik. A Maria, zamów sobie drinka dla siebie, coś fajnego może.
Niech będzie jęczmień pitny. Zamów sobie drinka u męża swego. Henio przygotowany na Sylwestra, nie ma co. Henio wie co dobre.
Yalig. Wixen Quad.
No już, skończymy te podkowy. Chodź zjeść hamburgera dobrego, ciepłego od babci. A fajna taka babcia, co hamburgery robi, nie? <laughs> O. Tak, a Henio tutaj sobie drinki będzie robił. Henio, zrób sobie też. Przyrządź drinka. O, napoje dla wszystkich może, o. Też jęczmień pitny niech będzie. No Magda oczywiście nie, to wiadomo. Ale Henio niech sobie tutaj przyrządzi. I jak przygotujesz, to rozpal. Zostaw już i rozpal. I sobie wypij. I potem Maja sobie też wypij. Magda, gdzie idziesz z tym hamburgerem? Do dziadka idziesz? Do ogniska? O, Magda idzie do ogniska, jak słodko. No i sobie cupnęła i sobie będzie szamać hamburgery od babci. Om nom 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 nom. Teraz ci wszyscy zazdrościmy. Wszyscy ci zazdrościmy. <laughs> Tak, tak, on się jeszcze patrzy w kamerę. No, ja ci dam. O, uwielbiam tą simkę. To tutaj Henio sobie je tu. Dobra. Maria, może relaksuj się. Tak? No i Maja potem tutaj sobie pogra na gitarze. Nie, Artur, nie. Henio, dorzuć kłodę. Dobrze. No i upiecz sobie pianki. Maja, gdzie jesteś? Tu, nie pij już w takim razie, zostaw to. Chodź tam im pośpiewasz trochę. Sylwester w rodzinnym gronie. No dla mnie, bo właśnie miałam podsumowywać, dla mnie ten rok był ogółem bardzo,
Biv Quappa.
bardzo aktywny, bardzo pozytywny, ale też bardzo męczący. Dość dużo się działo i rzeczy pozytywnych i negatywnych, dlatego mówię, że właśnie taki był. Oczywiście bezapelacyjnie najlepszymi dniami w roku były dni koncertowe. Wiecie, że byłam na koncertach we Wrocławiu, w Rzeszowie. Też pomiędzy byłam na mniejszych, w Siemianowicach i w ogóle, czyli tam, gdzie mieszkałam przez część swojego życia, teraz mieszkam w Katowicach. Także koncertowo był genialny, udało mi się zdobyć autografy moich ulubionych muzyków, <laughs> nazwijmy to w ten sposób. I naprawdę byłam No pod tym względem byłam bardzo szczęśliwa. Nie udało mi się zrealizować wszystkich moich planów, chociaż ja nie jestem zwolenniczką postanowień noworocznych i ogółem...
Barau.
Dorzuć kłodę.
Pafim.
I ogółem ja wychodzę z założenia, że każdy moment jest dobry na to,
Rosies, New Loy.
Notch.
żeby coś zmienić w swoim życiu, a nie tylko Sylwester i Nowy Rok. Dlatego ja postanowień noworocznych nie robię. Ale miałam jakieś tam swoje cele i założenia, nie tak ogółem na Nowy Rok, tylko ogółem na cały ten rok, nie postanowienia noworoczne. No i niestety nie udało mi się zrealizować wszystkich, ale co się odwlecze, to nie uciecze, cały kolejny rok przede mną. Także myślę, że będzie fajnie. Ja zawsze mam dobre nastawienie do tego, co nadchodzi i staram się myśleć pozytywnie. Jeśli chodzi o ten nowy rok, to też takie właśnie podejście mam. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli, że wszyscy z mojego otoczenia będą zdrowi, że ja też będę zdrowa.
Yep.
No i że będzie fajnie, że uda mi się może przeżyć znowu jakieś fajne koncerty, gdzieś wyjechać, coś zobaczyć. Może w tym roku uda mi się wreszcie wyjechać nad morze, bo tak to ciągle odkładam z roku na rok. A taki bym miała właśnie trochę marzenie, żeby się nam udało wyjechać w tym roku nad morze, bo wiecie, że ze Śląska to trochę daleko. <laughs> Ale no zobaczymy.
Be
Zawsze trudno przychodzą mi takie podsumowania i jakieś tam plany.
fresh.
Nie jestem w tym najlepsza, szczerze mówiąc. I no zobaczymy.
Sarabin
Nie chcę też ciągle gadać o tych moich koncertach, ale to naprawdę były najbardziej pozytywne dni. Nigdy nie zapomnę tego, jak stałam 8 godzin pod sceną w 35-stopniowym upale, a właściwie wtedy było nawet więcej, wydaje mi się. Bo to było 35 stopni tak na termometrach, a ta scena była w pełnym słońcu, było otwarte wszystko, więc to było straszne. We Wrocławiu było pięknie, w ogóle uwielbiam Wrocław, byłam właśnie 1 maja na tym biciu rekordu Guinnessa, no i później na wszystkich koncertach. Wrocław jest... Nie wiem, ciągle nie wiem, czy Wrocław jest moim ulubionym miastem, czy Kraków jest moim ulubionym miastem, ale byłam i w jednym, i w drugim w tym roku i obu podobało mi się tak samo. Także tutaj ciężko mi stwierdzić, ale było też genialnie i na pewno wrócę do Wrocławia, być może właśnie znowu 1 maja na ten gitarowy rekord. Takie bym miała plany, a co z nich wyjdzie, zobaczymy.
Smishy.
Arby
Maja nam fałszuje sylwestrowo, ale kto by się tam przejmował? Sylwestra też wszystko wolno. Tutaj Magda rozmawia sobie z babcią. Pamiętacie, jak Maja grała na gitarze jeszcze jako nastolatka, a teraz już proszę dorosła mama. No, super. Szkoda, że nie można sobie tutaj potańczyć. Ale... O, co się pali? Znowu się gitara pali? Nie! Nie graj na tej gitarze.
What?
Henio, no właśnie. Uratuje nas. A przecież nie dorzuciłam dużo! No nie.
Newman? Oh. <laughs> Obey.
Dobra, wszyscy poszli, koniec imprezy. Nie, nie, nie. Proszę tutaj wrócić.
Ah.
Wszyscy, podejdź tu. Nie ma.
Live.
Tutaj. Tutaj, bo ja mam dla was jeszcze zimne ognie. No i Magda, zapomniałam w końcu o twojej toalecie. Dobra, to niech ona sobie jeszcze pójdzie skorzystać.
Ushalaya?
A ty może pochwal strój tacie i weź może go obejmij.
Oh.
O, tak jeszcze w starym roku.
Doba Harfin.
<laughs> Obejmij jeszcze mamę.
Yafa.
Tak.
Yanabi.
Apiumwana Fesh.
Rozmawiajcie sobie. <laughs> Och. No i potem Magda, jak skorzystasz, to podejdź tutaj.
Nova.
Ona już zmęczona, no tak, ja jak byłam dzieckiem, to nie siedziałam do północy. Bardzo rzadko. Bardzo, bardzo rzadko. Ogółem rodzice kładli nas spać.
Uberau.
Fanib Nitva.
Wcześniej z moim bratem, no bo byliśmy dziećmi i ciężko nam było wytrzymać.
Tiguna. Guma. Oh, Pimpini.
<laughs>
Yeah, Nibs. Blob Abgor. Wesabu Uchanik.
Chodź, chodź, bo tutaj mam właśnie zimne ognie i chciałabym im je dać. Magda, Maria, Henio. No.
Ow. Shanisi Abimo. Finbayanafeb. Zana Hoi Tombra Abazirik.
Baw się.
Yawada Zomas.
Baw się.
Mimlet?
Maja też i Magda też.
Arva Zardi Abife.
Ubado.
Hurra, zobaczcie. <laughs> O,
Watanabe.
normalnie i perfekcyjne zdjęcie na szczęśliwego nowego roku, naprawdę.
Brig.
<laughs> O,
Yaba.
Gorse.
super to wyszło. A Magda, gdzie jesteś? Magda? O, Magda tutaj się bawi, proszę bardzo.
No jest to kolejny rok z naszą simową rodzinką. <laughs> Kolejny rok. Bardzo długo ta seria trwa, no i będzie jeszcze trwała, tak jak już wam mówiłam, bo nie mam pojęcia, kiedy się zakończy, na razie nie planuję. Ale uwielbiam, uwielbiam.
Renea.
Super, że to dali te zimne ognie i fajerwerki. Właśnie fajerwerki też za chwilę sobie odpalimy. Wiem, że jest jeszcze przed północą. Ale no... Poczekamy może jeszcze chwilkę, może odpalimy jakieś... Co to jest to? Fontanna iskier. Tak, tutaj fontannę iskier akurat możemy sobie podpalić. Zresztą u mnie w Sylwestra, <laughs> co jest niestety smutne, bardzo często palą petardy tu przed północą, w ogóle od 19, od 18 już nawet słychać strzały.
Kalu.
Także... Maria, gdzie idziesz? Nie, poczekaj tutaj. Podejdź tu. Proszę was. Nie gadaj, podpal. No, już za chwilę północ! Maja!
Mishi.
No, pospiesz się. Maria, stój.
Meploy Bajelja. Hish, hish. Frong the bibs.
No.
Tananiwa. Lamage.
Jej!
Yabano Buje.
Huh?
Jak super. Oglądaj fajerwerki. No, za chwilę północ, moi drodzy, za chwilę.
Oh.
Jej! <laughs> Nowy rok, szczęśliwego nowego roku. <laughs> Nie no, my jeszcze mamy trochę czasu, ale nasi simowie powiedzmy, że właśnie o północy odpalili fajerwerki.
Bobby.
Maja, ty jeszcze coś masz. To nie... Co masz tu jeszcze? Rzymskie ognie. Proszę. Podpal.
Oh. Me bloy fliffle.
No nie! Maja! No pięknie. Zmień sobie strój.
Arbin Wexa.
Przebierz się. Brudasie. Ale nic to nie da. No dobra, no to zakończyliśmy ten odcinek. Maja lekko sfajerwerczona. <laughs> Tak jak Emilka mi się zdarzyło. Tak, lekko sfajerwerczona. Ja tutaj muszę dać łóżka, bo Magda chce iść spać, starsi simowie też. Powiem wam, że moi dziadkowie na przykład nie czekają do nowego roku. Idą sobie spać wcześniej, budzą się tylko na chwilkę. A Magda już i tak poszła. Magda, nie to łóżko. Moi dziadkowie właśnie nie czekają na Nowy Rok, budzą się tylko o północy, no bo wiadomo, dźwięki petard ich budzą. Wtedy wznoszą sobie jakiś tam toast i idą spać dalej. No dobra, moi drodzy, ja myślę, że będę kończyć ten odcinek. Z Mają widzimy się w przyszłym roku. Życzę wam udanej zabawy sylwestrowej. Mam nadzieję, że ten odcinek podobał wam się. Do usłyszenia już wkrótce w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
I'm holding on, if almost gone. Someday I know I'll finally make it through the gates. Just have to wait. You whisper to me, there's no maybe. There's only time for dreams even greater. I hear the call, and I close my eyes to see even clearer. I see it all. I know that we can go higher if we keep our faith, if we keep our faith. Sometimes I'm like a whisper in a riot, but I grow stronger, keep believing in me. Say you're believing, you're believing in me. You're believing, you're believing in me. Say you're believing, you're believing in me. You're believing, you're believing in me.